Tak wygląda miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla Poznania. Niedługo prawdopodobnie jednak będziemy mogli się z takimi uchwałami pożegnać. A to w związku z tym, że pojawił się projekt nowej ustawy o zagospodarowaniu i planowaniu przestrzennym. UD 369, bo taki numer otrzymał nasz projekt ustawy w Rządowym Centrum Legislacyjnym, znajduje się aktualnie na etapie opiniowania. Główne zmiany? Po pierwsze, nowe narzędzie w postaci planu ogólnego, zwięzłego krótkiego aktu przewidującego wydzielenie stref planistycznych. Po drugie, odejście od studium uwarunkowań i kierunku zagospodarowania na rzecz strategii rozwoju gminy i wspomnianego już planu ogólnego. Po trzecie, warunki zabudowy, ograniczenie analizowanego obszaru, związanie z planem ogólnym oraz ustanowienie terminu ich ważności 3 lata. Te trzy zmiany są według nas najważniejsze. Tak jak wspomniałem, projekt jest jeszcze na etapie opiniowania, także dużo może się w nim zmienić. Jak tylko pojawią się jakieś nowe informacje, niezwłocznie je Państwu przekażemy.